Jak nie będę jedynym, który mamie zwróci uwagę, małżonce twojej kochanej o rosole, no to może też dojdzie do wniosków, że może będzie gotować trochę lepiej.
No cóż, jeśli ktoś to ma zrobić, to niech się wkurwi na ciebie, tak. Biorę to na, tak, na ciebie. Weź się i zrób to.
Kaśka! Kaśka! Co? Co się dzieje?
Gdzie jest mój mąż? Czemu rozwalasz mi w ogóle co tu się dzieje? Czemu Huba? Co z moją matką? Co?
O nie! Trzymasz sztylet!
No co?
A co?
Mamo, to...
Co ci się
Ja wiem, co było w moim rosole, bo już rozmawiałem. Ty już, tato, wiesz, dziadku?
No wiem, zjadłem i bardzo się dobrze czuję.
No, bo ty dziadkiem będziesz, a ja ojcem nie, ale to później. I...
A ja będę babcią dalej, czy nie?
Tak.